Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii <laughs> Moje wakacje, więc tak, odnośnie dzisiaj wstałam o wpół do siódmej, ubrałam się, zjadłam śniadanie. Następnie na szybko się spakowałam, typu picie i czapkę na słońce. Pojechałam do pracy po takiej dłuższej przerwie, czyli pilnowałam dzieciaczków, dwójkę dzieciaczków, 4 godziny, ale sam ten fakt, jak się ucieszyły, a zwłaszcza dziewczynka się ucieszyła. Dostałam od niej rysunki, które po prostu, co ja przyjdę, dostaję rysunki, to jest takie słodkie, takie po prostu urocze, że szok. Następnie jak wróciłam do domu, pomogłam babci, ponieważ dzisiaj mieliśmy imprezę rodzinną i która się zakończyła o godzinie 20. Następnie pomogłam babci posprzątać w ogródku, ponieważ w ogrodzie to była impreza. Ubrałam się w piżamę, zrobiłam sobie rachunek sumienia, bo jutro, czyli w niedzielę 4 sierpnia, jadę z rodzicami do Lichenia i tam pójdę do spowiedzi, bo będziemy na mszy i zaniosę, że tak powiem, moje prośby, intencje, no i podziękowania Matce Bożej Licheńskiej. No i też czuję, że jak wrócimy, to będzie dość tak późno i prawdopodobnie jak wrócę, to Wam nagram vloga właśnie z tego dnia, więc jeśli chodzi o dzisiaj, czyli sobotę, 3 czerwca, to tak właśnie mi minął dzionek, również z dzieciaczkami byłam na placu zabaw, później wróciliśmy z placu, jak zawsze mały siedział na telefonie, no ja z małą porysowałam, bo ona lubi rysować, a mały tak <laughs> niezbyt bym powiedziała, więc ja już będę się z wami żegnała. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć!